Czas wyruszyć w drogę. W drogę do nieba, na spotkanie z Jezusem Chrystusem, bo to właśnie na tym ma polegać czas Adwentu. Czas nadziei, pokoju, radości, a przede wszystkim czas, kiedy jeszcze bliżej spotkamy Jezusa, przede wszystkim w naszych sercach. Jezusa, który jest naszym Panem i jedynym Zbawicielem. Zatem zapraszam na wspólną drogę. Droga młodzieży, drodzy młodzi przyjaciele Jezusa Chrystusa, drogie rodziny, drodzy animatorzy i wszyscy chcący wejść w wyjątkowy czas Adwentu. Zapraszam Was do tego, byśmy przez drogę Bożego Słowa przeżywali właśnie ten święty czas. Spójrzmy do pierwszego listu do Koryntian, do Słowa Bożego, które daje nam Pan w pierwszą niedzielę Adwentu. Łaska wam i pokój od Boga Ojca naszego i Pana Jezusa Chrystusa. Bogu mojemu dziękuję wciąż za was, za łaskę daną wam w Chrystusie Jezusie. W Nim to bowiem zostaliście wzbogaceni we wszystko, we wszelkie słowo i wszelkie poznanie, bo świadectwo Chrystusowe utrwaliło się w was. Nie doznajecie tedy braku żadnej łaski, oczekując objawienia się Pana naszego Jezusa Chrystusa. On też będzie umacniał was aż do końca, abyście byli bez zarzutu w dzień Pana naszego Jezusa Chrystusa. Słowo Boże zachęca nas do tego, byśmy wspólnie przygotowali się na to każde spotkanie z Jezusem. Dzisiaj, jutro, każdego dnia, aż do końca naszego życia. Aż do tego momentu, kiedy spotkamy się z Jezusem twarzą w twarz w Jego Królestwie, w Królestwie miłości, pokoju, w Królestwie, gdzie te wszystkie nadzieje, które pokładamy tutaj w Bogu na ziemi, tam staną się obietnicą. Dlatego chciejmy razem, wspólnie przeżyć ten czas w odkrywaniu największego skarbu Kościoła, jakim jest niewątpliwie Eucharystia. I w tej drodze pomogą nam cztery spotkania, do których Was pragnę wraz z innymi duszpasterzami, z animatorami, ze wspólnotami, które działają w Kościele, zaprosić. Pozwólcie, że przywołam tutaj tematy tych spotkań. One będą się odbywać w każdy piątek Adwentu, w pierwszy, drugi i trzeci piątek adwentowy. I ostatnie spotkanie, to czwarte, odbędzie się w środę przed Wigilią uroczystości Bożego Narodzenia.
Cztery tematy, które pomogą nam na nowo odkryć piękno, wielkość, a nade wszystko świętość Eucharystii. Eucharystia jako serce wspólnoty, Eucharystia jako droga do Bożego Słowa, Eucharystia ofiara i owoc naszego zbawienia, Eucharystia jako uzdrowienie w Bożym miłosierdziu. Do tych tematów pragnę Was wszystkich, moi drodzy, zaprosić. Papież Franciszek w swoim słowie na Adwent tak powiedział: Adwent jest właściwym okresem, by przyjąć Jezusa, który przychodzi jako posłaniec pokoju, by wskazać nam drogi Boga. Zatem chodźmy razem przez Boże Słowo. Niech Biblia będzie otwarta w naszym domu, na naszym stole, niech ona będzie przez nas odczytywana. Zachwycajmy się tym wielkim skarbem, jakim jest Boże Słowo, które prowadzi nas do Eucharystii. Niech zapalona świeca, czy to na wieńcu adwentowym, czy na tradycyjnym roratnim lampionie, przypomina nam też wyjątkowość tego czasu, że czekamy, a jednocześnie jesteśmy z żywym, obecnym Panem i Zbawicielem, Jezusem Chrystusem. Dlatego pójdźmy tą drogą, drogą Adwentu do Jezusa Chrystusa. Do tego Was wspólnie zapraszamy i do zobaczenia. Trzymajcie się owocnego, błogosławionego Adwentu.